Rozpoczniemy teraz instrukcję do programu Rallysprint. Będziemy omawiać poszczególne funkcje. Ja jeszcze się tylko upewniam, że program się nagrywa. Tak, program się nagrywa. I rozpoczynamy pracę nad programem. Program jest połączony z chronometrem ZP102 poprzez kablem USB, poprzez port COM9. Jeśli byśmy chcieli rozłączyć połączenie, to oczywiście dajemy na disconnect. Zawody rozpoczynamy od otwarcia nowych zawodów. Dajemy New. Program nas prosi o import listy startowej, którą gdzieś tam mamy gotową. W naszym przypadku konkretnie ta lista nazywa się lista N. My ją importujemy. Widzimy, że program ściągnął tą listę startową. Te okienko w ogóle umożliwia poprawki pewnych danych zawodnika, jeśli uważamy, że coś zostało pomylone. Weźmy na przykład Marta P., zmienimy jej klasę, damy jej klasę profi. Zmianę zatwierdzimy klawiszem Change. Widzimy, że już jej się klasa zmieniła. Możemy też dodać nowego zawodnika do tej listy 30 zawodników. I na przykład Janicki P, pilot Biba Roman, auto Toyota na przykład. Weźmiemy jeszcze klasę, mu przyznamy M2, M3 i dodajemy tego zawodnika do listy. Mamy już 31. Jeśli uważamy, że nic nie będziemy już więcej zmieniać, to oczywiście dajemy OK. Mamy wgraną listę startową. Program nas jeszcze prosi o nazwę do pliku autozapisu. To jest plik bezpieczeństwa, który nas zabezpiecza, gdyby coś się stało ze sprzętem. Zawsze możemy od nowa program otworzyć na innym nawet laptopie i korzystając z pliku tego nagranego odtworzyć zawody w każdym momencie, w takim momencie, jak nam sprzęt nawalił. Program podpowiada nazwę taką, jak ma lista startowa nazwę, ale możemy oczywiście zmienić na swój sposób. My nadamy tutaj nazwę swoją, specyficzną, na przykład wyścig, wyścig i tyle. I dajemy zapisz. Od tego momentu każdy wystartowany zawodnik będzie w tym autopliku się zapisywał, jego czas startu i mety. Jak często ma być ten autozapis przeprowadzany, widzimy to w rubryce auto. I tu możemy nastawić jedną minutę. Najczęściej będziemy ustawiać jedną minutę, czyli 60 sekund. Oczywiście możemy ten zapis ustawiać dużo rzadziej, bo na przykład zawodnicy będą startować co 5 minut, no to nie za bardzo jest sens co minutę zapisywać ten plik. No ale dla przykładu mamy tu jedną minutę.
Drugą czynnością, oprócz tej, której sprowadziliśmy sobie listę startową, żeby zobaczyć, czy ona rzeczywiście już jest sprowadzana, wystarczy, że naciśniemy tu na przycisk generalka. No i widzimy tych 31 zawodników startujących w zawodach. Przy nich nie ma jeszcze oczywiście wyników, ponieważ żaden z nich nie wystartował. Jeszcze pozostała nam czynność do ustawień, to jest tak zwane dane do bazy danych, żeby się z nią połączyć. Wchodzimy w MySQL Settings i tu widzimy bazy danych. Dla przykładowo omówimy bazę ZACHAR, którą stworzyłem sobie. Jest to baza rzeczywista, działająca, umieszczona u mojego prowajdera ogicom.pl. Baza taka przyjazna jest ZACHAR, natomiast ta nazwa do połączenia z bazą MySQL to jest konkretna nazwa, którą otrzymamy od naszego prowajdera naszej strony internetowej. Tutaj mamy username, czyli nazwę użytkownika baz danych, to jest konkretnie DB217424, ale ta nazwa oczywiście może być różna w zależności, gdzie Państwo macie swoje bazy, jak żeście tych użytkowników ustawili i tak dalej. Tutaj wpisujemy hasło do bazy danych, tak. Następnie jest nazwa bazy danych. Tutaj ta baza się nazywa dokładnie tak samo jak użytkownik bazy danych DB217424. I ostatnia linijka to nazwa tabeli bazy danych, do której te wyniki są wysyłane. W naszym przypadku to jest tabela Riley. Zapisujemy nasze ewentualne zmiany przyciskiem Change i sprawdzamy połączenie. Naciskamy przycisk Test Connection. Otrzymujemy komunikat, że wszystko jest OK, rzeczywiście połączenie z bazą danych jest. Jak taki komunikat mamy, to znaczy, że poprawnie wszystkie dane wpisaliśmy. A jeżeli coś pomyliliśmy na nawet jedną literkę, no to tu będzie komenda o błędzie. My mamy dobrze ustawioną bazę danych, więc potwierdzamy OK, zamykamy okienko, wiemy, że baza danych w razie naszej chęci wysłania wyników na stronę internetową jest gotowa do pracy. Wystartujemy teraz przykładowych trzech zawodników. Na przykład zgłasza się do nas na metę i jest gotowy do startu zawodnik o numerze 2. Przyciskamy ustaw na start. Meta jest odblokowana. Jeśli jesteśmy gotowi do jego wystartowania, to w przyrządzie ZP102 poprzez start startujemy zawodnika. Zawodnik ruszył o numerze 2, jest to Sylwia P. Następnie zgłosił się do nas zawodnik o numerze na przykład 12. Ustawiamy go na start. <coughs> Odblokowujemy start.
I startujemy zawodnika następnego. Już dwóch zawodników w tej chwili jest na trasie. Zgłasza się do nas zawodnik trzeci, na przykład o numerze 23. Ustawiamy go na start, odblokowujemy start. Jeśli jesteśmy gotowi do wystartowania jego, to z przyrządu, z chronometru ZP102 startujemy go. Proszę bardzo. W tej chwili mamy trzech zawodników na starcie i logika oczywiście podpowiada, że jeżeli nie ma jakichś przetasowań na trasie, to pierwszy na mecie będzie zawodnik numer 2, pani Sylwia P. I impuls wyzwolony na mecie oczywiście pierwszą pokaże panią Sylwię P. Drugi impuls wyzwolony na mecie oczywiście jest dla pani z numerem 12. Na trasie pozostał zawodnik 23. W międzyczasie jeszcze sobie wystartujemy zawodnika na przykład 25, ustaw na trasie, startujemy go. I widzimy, że na trasie mamy dwóch zawodników. Przywołuję teraz tą sytuację po to, żeby pokazać Państwu trochę inną sytuację, kiedy to zawodnik o numerze 25 z jakichś powodów wyprzedził zawodnika o numerze 23, czyli to zawodnik 25 będzie pierwszy na mecie, więc musimy tego zawodnika ustawić pierwszego w kolejce na metę, czyli wpisujemy tu numer 25 i ustawiamy na metę. Teraz zobaczyliście już Państwo, że ten zawodnik jako pierwszy w kolejce jest do mety, tak? I impuls mety będzie się do niego przynależał i 25 zawodnik jest już na mecie. Natomiast 23 jeszcze tam jest na trasie, no i on też już dojechał do mety. Pokazałem Państwu przejazd trzech, czterech zawodników, żeby teraz pokazać z kolei, jak tych zawodników wyniki wyeksportować na żywo na stronę internetową. Proszę zobaczyć, tu już w międzyczasie te wyniki się pokazały. Zapamiętajmy sobie, o jakich czterech zawodnikach mówimy. Jola J, Andrzej O, Sylwia P, Kuba N. Eksportujemy wyniki poprzez naciśnięcie przycisku eksport. I teraz zajrzymy sobie na stronę internetową, żeby zobaczyć, czy te wyniki rzeczywiście wylądowały na stronie internetowej, tak? Testowa strona do pokazania tej całej sytuacji znajduje się na mojej stronie Pomiar czasu. Pomiar czasu jest, wchodzimy na zakładkę Wyniki zawodów i wchodzimy na zakładkę Testy 2, bo pod tym tytułem jest umieszczona strona z wynikami właśnie wyeksportowanymi. I proszę zobaczyć, jest tu czterech zawodników, tak? Jola J, Andrzej O, Sylwia P, Kuba N.
Natomiast w klasie Mini OS Open nie ma tych zawodników, ponieważ myśmy wyeksportowali tylko dane dla wyścigów rally. Za chwilę powiem Państwu, o co chodzi. Natomiast jak sami Państwo widzicie, tych czterech zawodników jest tutaj już na stronie internetowej. Jeśli tych zawodników Wam na mecie będzie przybywać, a Wy będziecie mieli ochotę co chwilę eksportować, to oczywiście tutaj będą ci zawodnicy się kolejno pojawiali, aż włącznie do wszystkich zawodników, którzy tu przyjadą. Oczywiście widzicie Państwo, tu są czasy poszczególnych OS-ów, OS1, OS2, OS3. Tutaj jest rezultat tych wyścigów. Przy rally obowiązuje zasada, że jest suma wszystkich czasów z wszystkich OS-ów. W tej chwili zamknę tą stronę, bo już widzimy, że wyniki rzeczywiście są wyeksportowane na stronę internetową i pokażę Państwu jeszcze na przykład taką funkcję. Proszę zobaczyć, tu jest impuls z mety niezidentyfikowany, czyli jakiś przypadkowy impuls wytworzony przez na przykład niesfornego kibica, który przeleciał koło fotoceli lub przez jakiegoś psa. Ten impuls na przykład do niczego nam nie jest potrzebny. Proszę zobaczyć, możemy go usunąć lub ten czas niezidentyfikowany, naciskamy, już go nie mamy, mamy tu porządek. Pokażę teraz domniemaną sytuację, w której następuje uszkodzenie systemu. I na przykład z jakichś powodów włączył nam się program. Prawda? I teraz zmartwienie, no straciliśmy dane. Co teraz będzie? No okazuje się, że zabezpiecza nas przed tym ten plik, który mieliśmy tam już jako autozapis bezpieczeństwa. Ponownie uruchamiamy program. Sprawdzamy, czy jest połączenie. Jest połączenie. I otwieramy plik nasz bezpieczeństwa, który myśmy nazwali wyścig, prawda? Wybieramy go, otwórz. Mamy komunikat o prawidłowym załadowaniu danych. Chwilę czekamy. Program ściąga dane. Za chwilę będą, rzeczywiście są, prawda? Chcemy ich tu zobaczyć, więc naciskamy generalkę. Widzimy, że jest wszystko w porządku. Żeby Państwa przekonać, że program prawidłowo działa, napiszemy, postawimy jeszcze na mecie zawodnika numer 28. Ustaw na start. Startujemy go z przyrządu. Aha, zanim jeszcze wystartujemy, jeszcze synchronizujemy nasz program z naszym chronometrem ZP102. Dajemy synchronizuj. On wtedy aktualizuje wszystkie dane razem z przyrządem i w tej chwili możemy wystartować zawodnika 28. Startujemy, zawodnik ruszył.
I przejeżdża linię mety. Proszę zobaczyć, czyli program, który został awaryjnie wyłączony w trybie awaryjnym, można z powrotem otworzyć nawet na innym laptopie i z pliku, który mieliśmy bezpieczeństwa, ponownie go otworzyć. Tu jeszcze wspomnę o takim okienku jak zawody i widzimy wybór Sprint i miniOS. Tu wybieramy rodzaj zawodów, który przeprowadzamy, według jakiego regulaminu. Jeśli przeprowadzamy według regulaminu Sprint, to zaznaczamy Sprint. Jeśli robimy w miniOS-ie, to zaznaczamy miniOS, tak? Przy czym Państwo lepiej się od nas znacie na tym, natomiast o ile mi wiadomo, w miniOS-ach liczy się czas najlepszy z wielu przejazdów OS-ów, natomiast w regulamin sprintu mówi o tym, że liczy się suma czasów we wszystkich przejazdach. Najczęściej w trakcie zawodów lub po zawodach sędziowie ogłaszają nam, kto dostał jakiś czas karny i przykładowo na przykład Jola J, którą mamy tutaj na pozycji czwartej, decyzją sędziów dostała czas karny 15 sekund, więc wtedy najeżdżamy belką na panią Jolę J. Tutaj wpisujemy czas 15 sekund i naciskamy klawisz ustaw czas karny. Proszę zobaczyć, od razu obok tego czasu głównego pani Joli wyskoczył czas karny 15 sekund. Tu jest takie okienko, które mówi, że pokaż ten czas karny osobno lub od razu wlicz go do czasu głównego. Jeśli tu nacisnę, to proszę zobaczyć, ten czas zniknął i jest wliczony do czasu głównego. Także można tu ustawiać oczywiście czasy karne i jest wiele jeszcze takich różnych przyjemnych rzeczy w tym programie, które ułatwiają życie prowadzącemu zawody. Dziękuję bardzo.